Dzień dobry, dzisiaj kolejny Q&A zaległy, jak zawsze zaległy. Wyselekcjonowałem 10 pytań. Teraz będę Wam wrzucał w opisach te pytania, jakie są, żebyście po prostu wiedzieli, co jest w środku. Może kogoś zainteresuje. Pytanie pierwsze. <laughs> Czy zdarza Ci się ostro melanżować, jeżeli chodzi o narkotyki, alkohol? Czy jest przeciwny? Na pewno nie jestem przeciwny, na pewno nie zdarza mi się, znaczy zdarza mi się imprezować ostro, ale myślę, że to jest parę razy w roku, max. Po prostu to lubię. W sensie lubię czasem pójść na imprezę i odpalić wroty po prostu. Nie ma w tym nic niesamowitego. Nie jestem typem gościa, który stroni od wszystkiego rodzaju używek. Na pewno nie. Uważam, że one są dla ludzi z głową i wykorzystywane niezbyt często, albo raczej bardzo rzadko i mądrze mogą dać więcej niż mniej, nie? Więc to samo słyszą moi klienci, że ja nie mogę nikomu powiedzieć, stary, już nie pijesz browarów do końca życia, albo wódki, albo whisky. No przecież jeśli ktoś mówi, że po prostu lubi na przykład to robić, nie? Albo ktoś lubi pić wino, ja mu zabronię pić wino, bo alkohol jest zły. No nie, wiadomo, że są określone przypadki, w których musimy to zrobić, nie? Jakieś tam zaburzenia pracy wątroby, utłuszczone wątroby i tak dalej, ale w większości dla normalnych ludzi jakby wszystko jest dla ludzi, tylko trzeba to mądrze wpasować w swoje życie. Więc zdarza mi się ostro imprezować. Ostatnio byliśmy nawet na imprezie do 7 rano. Jeszcze w sumie tak, ale poszliśmy spać koło 7. Pytanie drugie. Jak trenować mózg, żeby był jak najdłużej sprawny? Chodzi mi o wszelkie ćwiczenia, zabawy czy gry pod kątem pamięci, tego, żeby pomyśleć i utrzymać wszelką sprawność na długie lata. Po pierwsze, to jest dobre prowadzenie się pod względem fizjologicznym, czyli jakby musisz dbać o swoje ciało, żeby ono było w pełni, nie było żadnych niedoborów, żeby się utrzymywał rytmowo, żebyś był nawodniony, żeby nie uszkadzać tego mózgu, czyli trzeba robić wszystko, co nie uszkadza mózgu. W dodatku trzeba robić trening siłowy, ponieważ trening będzie bardzo mocno aktywował BDNF, czyli neurotroficzny czynnik wzrostu. Trzeba czytać książki, trzeba uczyć się nowych rzeczy, trzeba uczyć się języków, trzeba poddawać się trudnym sytuacjom, wychodzić ze strefy komfortu, czyli robić rzeczy, które nie są dla ciebie łatwe, po to, żeby rozwijać sieci neuronalne, po to, żeby dbać o objętość tego mózgu i o jego funkcjonalność, tak? I to bym powiedział, że są podstawowe rzeczy, jakby takie ćwiczenia jakiekolwiek, nie? Możesz grać w bierki, możesz czytać książki, możesz rozwiązywać łamigłówki, krzyżówki i tak dalej, ale lepiej robić więcej tych rzeczy. Wiem, że nauka języków pięknie rozwija, połączenia, nie? Międzynerwowe. A przy okazji jest na przykład bardzo potrzebna w dzisiejszym świecie i użyteczna i praktyczna, więc warto na przykład zainwestować w to.
No i generalnie podchodzenie chyba do życia jakoś tak z taką... Brakuje mi teraz słowa, ale chodzi mi o to, żeby podchodzić krytycznie do pewnych rzeczy, analizować, rozkminiać, a nie brać wszystkiego po prostu tak jak jest, nie? Zastanawiać się, jak wielcy filozofii kiedyś dać sobie czas na przykład na dumanie. To też jest bardzo potrzebne dla rozwoju wyobraźni, czyli rozwoju mózgu, a przez to pamięci, sprawności tego umysłu, działania neuroprotekcyjnego i tak dalej. Pytanie trzecie. Mężczyzna 37 lat, brak chęci i siły, energii, jakąkolwiek aktywność. W pracy mam w głowie tylko, żeby wrócić do domu i nic nie robić, a ja bym chciał być aktywny, uprawiać jakiś sport. Help. Mnóstwo ludzi tak ma, większość ludzi tak ma jak ty. Nasi klienci tak mają, ale się zmieniają, ponieważ my pokazujemy im sposób funkcjonowania, który oddaje ci energię, który daje ci paliwo, który normalizuje twój rytm dobowy. Ludzie sobie nie zdają sprawy, w jaki sposób możemy po prostu naprawić swoją energię. Więc jeżeli masz taki problem, to przyjdź, a ja albo Filip ci pomożemy. Albo przyjdź do akademii i ci pomożemy. Trzeba zadbać o podstawy. Musisz zacząć jeść tyle kalorii, trzeba spać tak jak trzeba, pić tak jak trzeba, znaleźć pasję w życiu i włożyć minimalną ilość aktywności fizycznej, na przykład 10 minut spaceru rano i to w perspektywie 10 dni zmieni twoje życie. I jestem w stanie to postawić 10 tysięcy złotych. Kropka. Różaniec górski, pytanie czwarte. Różaniec górski w suplementacji dla zawodnika sportu walki, ile tabletek dziennie, jakieś przeciwwskazanie, plusy ujemne i plusy dodatnie. A różaniec górski jak najbardziej, ja sam suplementuję. Ja akurat używam tego z Alinesu, tam jest chyba 500 mg w kapsułce albo 300, Jezu, teraz nie pamiętam, więc nie chcę was wrzucić, ale 3 kapsy takiego, 3-4 kapsy tego różańca z Alinesu bardzo fajnie poprawia tą wydolność tlenową, zmniejsza domsy, poprawia regenerację. Różaniec jest adaptogenem, bardzo ładnie poprawia pracę mitochondrialną, czyli spalanie kwasów tłuszczowych w macierzy mitochondrialnej również, wpływa na zmniejszony poziom kortyzolu i tak dalej, i tak dalej. Powoduje w badaniach u sportowców na przykład w dłuższym okresie czasu suplementacji powoduje zmniejszenie wskaźników zapalnych, wskaźników zmartwieniowych, takich jak LDH, kreatynina i tak dalej, nie? Więc bardzo, bardzo, bardzo mocno warto. Ćwiczenia na eksplozywność, dynamikę BAA, BJJ, co polecasz? Ja nie jestem trenerem, więc się tutaj nie będę wypowiadał. Odezwijcie się albo do Sergiusza, albo do Marcina Zająca, oni się na tym znają najlepiej, albo do Mateusza Radonia. A czy warto iść w hormon wzrostu? Jakie korzyści można uzyskać? Jeżeli cię na to stać, chcecie codziennie 2 razy dziennie bić hormon w brzuch, no to oczywiście, że tak, bo korzyści mogą być naprawdę bardzo, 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 bardzo duże i są bardzo duże, dlatego większość jakby ludzi ze świata show biznesu jest na hormonie. Począwszy od jakby jakości skóry, tak? Od napięcia tej skóry, od tego, jak wygląda twoje ciało, czy jak wygląda ta skóra, czyli nawet od takiego anti-agingowego efektu bardzo zewnętrznego, po wzmocnienie procesów regeneracyjnych w środku, nie, twojego ciała. Więc jak najbardziej pójście w dobry hormon w stosownej suplementacji, jeżeli cię stać na tą suplementację około 1000 zł miesięcznie, no to jak najbardziej ja bym szedł i po prostu stosował, bo to jest magiczne narzędzie i po pewnym roku życia może po prostu przedłużać twoje życie, nie? I tyle. Seminogram będąc na bombie, wynik brak plemników, wyzerowane lh, fsh, schodząc z bomby wróci wszystko do normy. Jeżeli zrobisz odblok i twoje jądra zatrybią, to tak, a jeżeli nie i przysadka będzie dalej zablokowana, podwzgórze będzie dalej zablokowane, no to nie, niestety. Trening ogólnorozwojowy raz w tygodniu pod BJJ, jakie ćwiczenia polecasz? Nie polecam, bo nie jestem trenerem. Zostawiam to specjalistom, my się nie zajmujemy trenowaniem, my się zajmujemy zdrowiem bardzo szeroko, ale nie specyficznym układaniem treningów, więc o to mnie nie pytajcie, ja mam swojego trenera, pracuję zgodnie z planem, płacę mu za to duże pieniądze i wymagam. Czy codziennie używanie bolero może negatywnie wpływać na zdrowie? Kurde, nie wiem, nie znam takich badań, ale raczej nie wydaje mi się, chociaż może jest pytanie, ile tego bolero używasz, nie? Bo jak ktoś wrzuca 10 saszetek dziennie, to pewnie <laughs> może to powodować jakieś niefajne skutki uboczne, jak chociażby, nie wiem, rozwolnienie. <clears throat> Nie znam żadnych takich badań, nie interesuję się takimi pierdami, szczerze powiedziawszy. Raczej interesują mnie te rzeczy, które można robić, żeby być lepszym. No bo nikt rozsądny nie pije bolero codziennie, <laughs> uważam. Siemanko, jakie suplementy można, to jest ostatnie pytanie. Siemanko, jakie suplementy można lub trzeba dawać dziecku, dwulatek, z jakiej firmy polecasz, ile razy w ciągu dnia można brać odżywkę białkową? Więc pierwszą część od dwulatka na pewno witaminę D i omega-3 to jest must have. A jeżeli chodzi o dwulatka, no to ja bym polecał te same firmy, które daję i dwudziestolatkom, bo one są bezpieczne, czyli witaminkę D na przykład z Jarrowa, z Now, w kropelkach też mają fajne. Omega-3 albo Nordic Naturals, albo Osavi, albo dziura w głowie, albo Aliness w kroplach też ma, nie? Więc poszedłbym w takie preparaty. Ja bym dwulatkowi dawał 2000 jednostek, nie? Tyle, ile się mówi, żeby dać dorosłym dzieciom, dorosłym ludziom, to bym mu dawał i sprawdzał ten poziom tam co pół roku na przykład. Ile razy w ciągu dnia można brać odżywkę białkową? Można brać tyle, aż się nie uczuli. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tyle, ile potrzebujesz, nie? Ale branie jej, nie wiem, 4 razy dziennie przez miesiąc może spowodować, że po prostu się uczulisz na te białka, na przykład mleka, albo będziesz miał jakieś problemy z tego tytułu gastryczne. W ogóle jeżeli macie problemy gastryczne na odżywce białkowej, no to słabo, wtedy trzeba było zmienić na przykład na odżywkę, nie wiem, z ziaren, może z grochu, z ryżu, a może wołową. Ale jakby nie ma czegoś takiego, że można brać, nie można brać. Ale rozsądnie to jest jedna, dwie porcje dziennie i obserwowanie, czy nie ma jakichś skutków negatywnych.
I to tyle na dzisiaj, 10 pytanek. Za 2 tygodnie kolejne 10 pytanek. Nie będę Wam kazał już czekać. Pamiętajcie, że do Sylwestra zostały 2 miesiące, a w te 2 miesiące spokojnie możecie zrobić jeszcze 5-7 kg w dół. Odezwijcie się. Pomożemy. Adios. A, no i wszystko na sklepie. 30% dla klanowiczów. Siemano.